Dziś na kanale o technologii następca Chromecasta. I co prawda produkt ten nie jest dostępny w Polsce, ale zamówiliśmy go specjalnie z U S A, żeby go sprawdzić, bo już zanim zaczęliśmy z niego korzystać, to mieliśmy wobec niego naprawdę mieszane uczucia i za chwilę dowiecie się dlaczego. Ale w każdym razie wiemy, że tego produktu na razie w Polsce nie będzie. On pojawił się tylko w niektórych sklepach europejskich. Ktoś mówił, że widział gdzieś w Niemczech, ktoś na Twitterze pisał, że gdzieś w Holandii jest, ale to nie jest jakaś bardzo szeroka dystrybucja w Europie. On jest dostępny głównie w U S A, kiedy nagrywamy ten film, dlatego właśnie go w przedsprzedaży tam zamówiliśmy. Swoją drogą śmieszna sprawa z konfiguracją, bo kiedy podłączyłem ten sprzęt, żeby go skonfigurować, to dostałem tam informację, jaki język chcę wybrać, polskiego nie było, a jak go skonfigurowałem, to i tak był po polsku, więc niby nie wspiera polskiego, a jednak wspiera. No i czym ten nowy sprzęt, czyli Google T V Streamer, różni się od Chromecasta cztery? Przede wszystkim ceną, bo mamy do czynienia ze sprzętem niemal dwa razy droższym od Chromecasta cztery w tej standardowej wersji cztery K, a nie w tej tańszej H D. Więc mamy tutaj sprzęt dużo droższy, tylko pojawia się pytanie, czy warto go w tej cenie kupić, bo pamiętajmy, że ogromną zaletą Chromecasta i wszystkich innych przystawek telewizyjnych, być może poza Nvidia Shield i Apple T V, jest to, że one są po prostu tanie, dobre i tanie, a tutaj jednak ta cena wzrosła bardzo mocno. No i zobaczmy, co dostajemy w zamian. Pierwsza różnica to jest forma, bo ja w tym Chromecastie cztery bardzo lubiłem, że on jest taki mały, że można go schować za telewizorem, no i po prostu go nie widać. To jest taki minimalizm, nie widać, że macie podłączone coś do telewizora. Dlatego jeżeli macie stary telewizor z dobrym wyświetlaczem, ale system już nie domaga, no to podłączacie coś takiego bez ustawienia żadnych pudeł pod telewizorem. To jest po prostu bardzo estetyczne przez to, że tego nie widać. Teraz Google zmienił filozofię, bo tam właśnie stoi ta oto skrzyneczka. Jak widać, ona stoi, bo ona jest zaprojektowana do tego, żeby stać. Ona po prostu zajmuje miejsce, tam wystają kable, to wszystko widać. Nie mówię, że ten sprzęt jest brzydki, ale nie podoba mi się, że go po prostu widać. Ja i tak u siebie go wsadziłem gdzieś za telewizor, ale gdzieś on zza tego telewizora wypadał, był problem, trzeba było go przyklejać, kablami owijać. Naprawdę to nie było tak komfortowe w mojej konfiguracji, jak korzystanie z tego, że po prostu podłączamy i to działa. Bardzo fajne jest też, że tutaj mamy wbudowany kabelek H D M I, on jest bardzo elastyczny, więc podłączymy tak, Się ładnie zagina, nic się nie dzieje, nie ma problemu. No i on jest w zestawie, bo on jest tutaj wbudowany, nie da się go odłączyć. W tym Google T V Streamer Box nie mamy kabelka H D M I dołączonego nawet do zestawu, więc musimy go kupić we własnym zakresie, musimy go poprowadzić i tak dalej, ale moim zdaniem warto tutaj zwrócić uwagę głównie na ten fakt, że trzeba go kupić, bo to jednak podbija cenę urządzenia w taki sposób, że na pierwszy rzut oka tego nie widzimy. No dobra, ale jak zmieniła się forma, mamy do czynienia z większym sprzętem, no to teraz pewnie mamy więcej złącz, prawda? Prawda i nieprawda, no bo wiadomo, że mamy H D M I, mamy U S B C do zasilania, mamy Ethernet, którego wcześniej nie było i nic więcej. Ja bym się spodziewał, że skoro już wydajemy taką naprawdę stacjonarną, dosłownie, bo ona musi stać, stacjonarną przystawkę, to będzie tam jeden albo dwa porty U S B, żeby jakiś tam dysk zewnętrzny podłączyć albo coś takiego. No i się okazuje, że tego nie ma. Więc moim zdaniem za tą zmianą formy nie idzie nic, z czego skorzysta taki przeciętny użytkownik. Fajnie, że jest ten Ethernet, ale moim zdaniem to jest po prostu za mało, bo nawet do Chromecasta cztery można było dodać Ethernet, kupując odpowiedni zasilacz, który miał właśnie ten port w zasilaczu, który się komunikował bezpośrednio z Chromecastem. Była taka opcja, oczywiście nie w Polsce. Marcin taki zasilacz kupował z Niemiec w ogóle, żeby móc z tej funkcji korzystać. U nas tego niestety nie było. Teraz jest w standardzie, więc niby lepiej, no ale skoro już wsadzili ten Ethernet, to czemu nie ma dodatkowego U S B? O jakimś slocie na karty S D to nawet nie mówię, bo mało kto z tego korzysta, no ale te U S B standardowe albo chociaż drugie U S B C powinno być. To, na co warto zwrócić uwagę, to podzespoły, bo mamy procesor, który według Google'a jest szybszy o dwadzieścia dwa procent od poprzednika, który był w Chromecastie cztery. Mamy cztery gigabajty zamiast dwóch gigabajtów pamięci RAM i mamy trzydzieści dwa zamiast ośmiu gigabajtów miejsca na dane. Więc tak naprawdę ta specyfikacja zmieniła się bardzo mocno poza procesorem, który był już stosowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, rok po premierze Chromecasta cztery, i znalazł się on w przystawce Amazon Fire T V Stick cztery K Max. No dobra, ale co w ogóle wynika z tej wydajności? Tak naprawdę przede wszystkim to, że ten Google T V Streamer działa płynniej niż Chromecast cztery, więc naprawdę chce się z tego korzystać. Niektórzy narzekali, że im materiały w cztery K na Chromecastie się cięły. Ja tego nie zauważałem, ale może dlatego, że mam bardzo dobry upłynniacz obrazu w telewizorze. Jednak pojawiają się informacje, że tutaj już tego problemu nie ma, więc to jest przystawka po prostu szybsza. No, działa tutaj wszystko po prostu lepiej, aż chce się z tego korzystać. No i widać też, że troszeczkę zmienił się system, bo mamy tutaj Google T V, ale on bazuje nie na Androidzie dwanaście, jak w Chromecastie cztery, tylko sami możecie zobaczyć, że tutaj mamy już system Android czternaście.
Ja wiem, że w tym momencie wiele osób też będzie pytać, które są mniej zaznajomione z tą tematyką przystawek, a czy na tym jest Apple T V, a czy na tym jest Polsat, a czy na tym jest T V N, albo każda inna aplikacja. Więc mówię prosto, to bazuje na Androidzie. W Polsce to jest najpopularniejsza platforma na telewizory. Jeżeli jakaś aplikacja wychodzi na telewizory, to ona w pierwszej kolejności wychodzi właśnie na Android T V. Więc jeżeli szukacie jakiegokolwiek programu na swoje Smart T V, no to właśnie ten program znajdzie się właśnie na tej platformie, ale nie konkretnie na tym sprzęcie, ale też na innych przystawkach z systemem od Google'a. A jak wygląda pilot w nowej przystawce Google'a? Tak? Nie, to jest pilot od Chromecasta, bo ja tego nowego zapomniałem wziąć na nagrania, no taki jestem, ale prezentuje się podobnie, tylko jest większy. Największa zmiana polega na tym, że tych przycisków, które mamy tutaj, zmiany głośności już tutaj nie ma. Zamiast nich mamy standardowe przyciski tutaj, więc pilot po prostu się zwiększył. I tak naprawdę to tyle ze zmian. Oba piloty oczywiście widzicie w trakcie tego materiału na przebitkach. Nowy pilot jest troszeczkę wygodniejszy niż ten starszy. Dlaczego? No bo jest większy, a przez to lepiej leży w dłoni. I tak jak w poprzednim modelu nie ładujemy tego pilota za pomocą U S B C, nie ma nigdzie takiego slotu, mamy po prostu baterie, które są dołączone do zestawu. I to już wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w tych pierwszych wrażeniach dotyczących Google T V Streamer. I powiem Wam, że uczucia mam mieszane głównie ze względu na formę, bo ta forma w Chromecastie podobała mi się bardzo. Ta nowa tutaj podoba mi się dosyć średnio. Wydajność procesora wzrosła tylko troszeczkę, ten procesor po czterech latach powinien być dużo szybszy. Cieszy fakt, że mamy więcej ramu, że mamy więcej pamięci na dane, zwłaszcza ten RAM czuć, kiedy korzystamy na co dzień właśnie z tych aplikacji. One włączają się szybciej, interfejs całego systemu jest bardziej responsywny, ale powiem Wam, że gdybym teraz posiadał takiego oto Chromecasta cztery, to bym w ogóle nawet nie rozważał, żeby zamienić go na takie pudełko, bo jest lepiej, ale czy jest na tyle lepiej, żeby kupować nowy sprzęt, żeby kupować nowy sprzęt, który jest dwa razy droższy? I powiem Wam, że gdybym miał kupić lepszą przystawkę Smart T V zamiast Chromecasta, to bym wolał chyba jeszcze więcej dopłacić i kupić na przykład Apple T V albo nieśmiertelnego Nvidia Shield w którejś wersji, albo poczekać, bo ptaszki ćwierkają, że niedługo ma się pojawić Google T V Streamer Pro. I wydaje mi się, że tam już będziemy mieli do czynienia ze sprzętem, którego ja tutaj oczekiwałem, że będą te dodatkowe porty U S B, Że będzie ten szybszy procesor, że tam już będą gry po prostu hulać, że to będzie tak jak Apple T V, prawie że zamiennik konsoli do gier podłączonej do telewizora. Wiadomo, że te gry będą prostsze niż na innych platformach, bo to będą gry przeznaczone na smartfony i tablety. W sumie tak jak jest na Apple T V. Tutaj Marcin z tyłu już kręci głową i mówi, nie to, żeby kiedyś mieli taką usługę jak Google Stadia i w sumie się z nim zgadzam. Więc powiem Wam, że sprzęt jako ciekawostka sprowadzona z U S A ciekawy, ale czy bym kupił go sobie prywatnie, a nie na film, no to odpowiedź brzmi raczej nie. Bym pozostał na swoim Chromecastie albo bym poczekał na tę wersję Pro, bo tutaj mamy takie pomieszanie z poplątaniem. Mamy niby szybciej, ale gorszą formę, ale zbyt wysoką cenę. No nie podoba mi się do końca ten produkt, więc mam nadzieję, że bardzo szybko potanieje, bo wtedy się obroni. A w obecnej cenie wydaje mi się dosyć przeciętny. Pamiętajcie jednak o dwóch rzeczach. Pierwsza, ten sprzęt kupiliśmy prywatnie, więc on zostaje z nami. Druga, to były pierwsze wrażenia, więc jak chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na jego temat, no to zadajcie pytania w komentarzach. Postaramy się to sprawdzić za jakiś czas, kiedy wrócimy do tego urządzenia. No i co? To już było wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia, więc standardowo łapka, subskrypcja, dzwoneczek, to wszystko pomaga nam się rozwijać. Zapraszam też do komentarzy. Porozmawiajmy o tym, czy ten sprzęt Wam się podoba, czy jednak nie, no bo macie prawo przecież mieć inną opinię niż ja. No i poza tym mam też dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne, które robimy dla zasięgów. No i jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to piszecie w komentarzu hasło przystawka. I wtedy będę wiedział, że przez ten cały czas byliście z nami, a poza tym widzimy się w naszych kolejnych filmach na naszych kanałach, słyszymy w podcaście o technologii, widzimy w Muzeum Gier i Technologii, więc do zobaczenia, cześć!